Wyspa Wielkanocna, czyli Rapa Nui, jak nazywają ją miejscowi, to jedno z najbardziej tajemniczych miejsc na Ziemi. Ten skrawek wulkanicznej ziemi, zagubiony w bezkresnych wodach Pacyfiku, leży 3,5 tysiąca kilometrów od wybrzeży Chile. Uznawana jest za najbardziej odizolowaną zamieszkaną wyspę na świecie. Można by się zastanawiać, co jest tak niezwykłego w wyspie o powierzchni zaledwie 163,6 km2, zamieszkanej przez około 8 tysięcy ludzi. Odpowiedź jest prosta. Nic. Poza jej gigantycznymi, niewiarygodnie starymi i absolutnie tajemniczymi posągami. Na Wyspie Wielkanocnej stoją ogromne posągi Moai, potężne kamienne figury, które spoglądają na świat w ciszy i otoczone aurą zagadki. Skąd się wzięły? Nikt tak naprawdę nie wie. Czy mogły zostać zbudowane przez starożytną, wysoko rozwiniętą cywilizację? A może przez istoty pozaziemskie? Czy też jedna z wielu bardziej przyziemnych teorii jest prawdziwa? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Rapa Nui powstała około 750 tysięcy lat temu w wyniku erupcji trzech wulkanów. Jeden z nich stanowi również najwyższy punkt wyspy, wznosząc się na 5049 metrów. Krajobraz wyspy to mieszanka skalistych wybrzeży, kraterów zamienionych w jeziora oraz trawiastych wzgórz. Według badań genetycznych Polinezyjczycy dotarli tu między 700 a 1200 rokiem naszej ery, pokonując tysiące kilometrów na kajakach. Przywieźli ze sobą słodkie ziemniaki, kurczaki i swoją tradycję budowania monumentalnych konstrukcji. Klimat Rapa Nui jest tropikalny, niemal kurortowy. Mimo to wyspa jest daleka od gościnności. Nie ma tu naturalnych portów, a silne wiatry wieją nieustannie. Europejczycy odkryli wyspę dopiero w XVII wieku. Pierwszymi, którzy wylądowali na Rapa Nui, były statki dowodzone przez holenderskiego kapitana Jacoba Roggeveena, który stał na czele ekspedycji Kompanii Zachodnioindyjskiej. Zdarzyło się to 5 kwietnia 1722 roku, w niedzielę wielkanocną. Dlatego też nie poświęcono wiele czasu na wybór nazwy – Wyspa Wielkanocna. W tamtym czasie na wyspie mieszkało około 3000 rdzennych mieszkańców. Od razu wybuchł konflikt z długouchymi, jak marynarze nazywali miejscowych ze względu na ich płaty uszu rozciągnięte do ramion. Z powodu nieporozumienia Holendrzy otworzyli ogień, zabijając kilku wyspiarzy. Dzienniki ekspedycji odnotowują: padli, jakby skoszeni, ale inni nie uciekli, stali i patrzyli na nas z przerażeniem. Później mieszkańcy Rapa Nui uspokoili przybyszów darami, kurczakami i bananami, a sytuacja została zażegnana.
Jednak problemy miejscowej ludności nie skończyły się. 48 lat po wizycie Roggeveena na wyspę dotarły hiszpańskie statki, a kapitan Felipe González ogłosił Rapa Nui posiadłością Hiszpanii. Choć Madryt nigdy nawet o tym się nie dowiedział. Tubylców natychmiast ochrzczono i wręczono im kilka egzemplarzy Ewangelii, po czym Hiszpanie odpłynęli i zapomnieli o wyspie. Hiszpania nigdy nie wykorzystała swojego terytorium, ale mieszkańcy Rapa Nui pamiętali, że biali ludzie lubili dziwne ceremonie. W XIX wieku wyspa stała się przystankiem dla wielorybników i handlarzy niewolników. Mieszkańcy Rapa Nui byli zabierani na pokłady amerykańskich, francuskich i brytyjskich statków, a następnie transportowani na najbliższe rynki Ameryki Łacińskiej i sprzedawani za niewielkie pieniądze. W latach 60. XIX wieku francuski admirał Dutroux-Bornier nawet poślubił miejscową kobietę i ogłosił się królem wyspy. Ale jego panowanie nie trwało długo. Jego własni ludzie zatruli mu wino i zabili admirała. Kobieta została później zabita przez swój własny lud za nielojalność polityczną. Mieszkańcy Rapa Nui najbardziej ucierpieli od peruwiańskich handlarzy niewolników, którzy w 1862 roku uprowadzili 1500 osób, połowę populacji wyspy, w niewolę. Wyspiarze byli sprzedawani do pracy w kopalniach guana, gdzie ludzie masowo umierali w ciągu kilku miesięcy z powodu upału i toksycznych oparów. Handlarze niewolników nie dbali o swoje ofiary. Guano, rozłożony ptasi nawóz, było w tym czasie niewiarygodnie cenne. Było głównym źródłem nawozów azotowo-fosforowych, a także surowcem do produkcji materiałów wybuchowych i prochu strzelniczego. Do tego czasu czasy były już stosunkowo cywilizowane, a w europejskiej prasie wybuchł ogromny skandal. Pod presją społeczności międzynarodowej Peruwiańczycy zwrócili ocalałych na wyspę zaledwie 15 osób. Ocaleni przywieźli ze sobą ospę, a do 1857 roku druga połowa rdzennej populacji niemal całkowicie wymarła. Na wyspie pozostało tylko około 100 osób. Nieco później władze chilijskie kupiły Rapa Nui od miejscowych. Cena wynosiła 6000 funtów szterlingów. Umowę podpisał lokalny wódz. Przez wszystkie te tragiczne wydarzenia posągi Moai patrzyły w milczeniu. Kiedy holenderscy marynarze Roggeveena po raz pierwszy zobaczyli kilkadziesiąt tych kamiennych gigantów wzdłuż brzegu, ich reakcja była mieszana. To nie był podziw, raczej połączenie strachu i konsternacji. Ogromne ludzkie głowy Moai stały na platformach, częściowo zakopane w ziemi. Niemal wydawało się, że wyrastają prosto z ziemi. Oto co Karl Behrens, jeden z oficerów ekspedycji, napisał w swoim pamiętniku.
Widzieliśmy ogromne kamienne figury wysokie na 30 stóp, 9 metrów. Początkowo myśleliśmy, że są zrobione z gliny i pokryte kamieniem. Ich idealnie regularne rysy wyglądały tak nienaturalnie. Roggeveen zauważył, że mieszkańcy Rapa Nui rozpalali ogniska przed posągami, umieszczali białe kamienie u ich podstawy, być może jako ofiary, i wykonywali rytmiczne ruchy, tańcząc i modląc się. Jako chrześcijanie członkowie ekspedycji uznali to wszystko za jakiś rodzaj satanistycznego rytuału. Ogólnie rzecz biorąc, Roggeveen i jego załoga nigdy tak naprawdę nie zrozumieli, do czego służyły Moai. Uważali, że posągi były ołtarzami do składania ofiar, najwyraźniej wzniesionymi jako pomniki dla wodzów plemiennych. Dla Holendrów z XIV wieku myśl, że dzikusi mogli stworzyć coś takiego, była absolutnie nie do pomyślenia. Postanowili, że Moai musiały zostać zbudowane przez jakąś starszą cywilizację, która mieszkała na wyspie przed mieszkańcami Rapa Nui. Jednak Roggeveen nigdy nie dowiedział się niczego konkretnego, ponieważ nie znał języka lokalnego i mógł porozumiewać się tylko za pomocą gestów. Problem komunikacji z wyspiarzami stał się kluczowy dla historii posągów. Po najeździe peruwiańskich handlarzy niewolników w 1842 roku i późniejszej epidemii ospy wiele klanów długouchych, którzy byli strażnikami starożytnej wiedzy o Moai, zniknęło. Tradycja przekazywania historii ustnie z pokolenia na pokolenie została przerwana. Wiele drewnianych tablic, przykładów pisma Rapa Nui, zwanego rongorongo, zostało spalonych przez chrześcijańskich misjonarzy. W tym momencie odkrycie tajemnicy posągów nie było już priorytetem. Niemal cały język Rapa Nui sam zniknął. Łącznie na Wyspie Wielkanocnej znaleziono około 900 posągów Moai. Najmniejsze mają około 3 metrów wysokości, ze średnią bliską 10 metrów. Jest jeden wyjątek. Posąg o wysokości 21 metrów, ale nigdy nie został ukończony. Większość Moai wykonana jest z miękkiego tufu wulkanicznego, choć kilka wyrzeźbiono z bazaltu. Posągi ważą od 20 do 90 ton. Niektóre z Moai miały koralowe oczy z kamiennymi źrenicami zabarwionymi na czerwono. Te oczy były wkładane tylko podczas rytuałów. W tym momencie posąg był uważany za ożywały. Posągi były wykonywane w kamieniołomie znalezionym pod wulkanem Rano Raraku, tak zwanym wtórnym wulkanem położonym na stokach Terevaki, największego wulkanu na wyspie. Kamieniołom był w rzeczywistości łatwy do znalezienia. Prawie połowa wszystkich posągów Moai nadal leży tam w różnych stadiach ukończenia. Krater wulkanu wypełnia słodkowodne jezioro, otoczone gęstymi trzcinami.
Mieszkańcy Rapa Nui używali tych trzcin do budowy łodzi i pokryć dachowych. Wulkan zbudowany jest z miękkiego tufu wulkanicznego, idealnego materiału do rzeźbienia. Jest łatwy do obróbki dłutami kamiennymi, a jednocześnie wystarczająco wytrzymały, aby przetrwać. Tuf jest również bogaty w wapń i fosfor, więc był używany w rolnictwie jako nawóz do słodkich ziemniaków i bananów. Z tego powodu niektórzy badacze uważają, że mieszkańcy Rapa Nui celowo pozostawiali niektóre posągi w kamieniołomie, myśląc, że ich obecność pomagała uczynić glebę wyspy bardziej żyzną. Rzeźbienie rozpoczynano od twarzy, następnie przechodzono do uszu, ramion i tułowia. Po ukończeniu przodu posąg był odcinany od skały i spuszczany po zboczu za pomocą toczących się kłód. Debaty na temat sposobu transportu posągów wciąż trwają. Niektórzy badacze uważają, że posągi były przemieszczane w pozycji pionowej poprzez chodzenie nimi, kołysanie ich na boki za pomocą lin, przesuwając je krok po kroku. Eksperymenty wykazały, że zarówno ta metoda, jak i tradycyjne toczenie na kłodach działają. W latach 50. Thor Heyerdahl udowodnił, że można ciągnąć posąg poziomo, umieszczając pod nim drewniane walce. W 2012 roku naukowcy przetestowali technikę lin i kołysania. 18 osób zdołało przesunąć pięciotonową replikę Moai o 100 metrów w 40 minut. Mimo to niektórzy miejscowi wierzą, że Moai były przemieszczane na rozkaz kapłanów poprzez magię. Po sprowadzeniu posągów z kamieniołomu dodawano kolejne detale. Rzeźbiono szyję i plecy, a powierzchnię polerowano. Następnie posąg transportowano do docelowego miejsca, gdzie kopano ogromny dół i Moai zakopywano do 2/3 wysokości. Na stokach wulkanu można zobaczyć każdy etap procesu, od ledwo zarysowanych kształtów po niemal ukończonych gigantów. Istnieje kilka teorii na temat tego, dlaczego mieszkańcy Rapa Nui ostatecznie przestali tworzyć posągi. Według jednej z nich wojna domowa między długouchymi doprowadziła do upadku społeczeństwa, pogorszonego przez epidemię ospy. Po prostu nie było już nikogo do budowania pomników. Inna teoria sugeruje, że wylesianie pod transport posągów spowodowało erozję gleby i głód. A trzecia, bardziej praktyczna, mówi, że rzeźbiarze po prostu dotarli do warstw skał zbyt twardych do obróbki i porzucili projekt. Ale oczywiście główne pytanie pozostaje: dlaczego w ogóle powstały posągi? Większość Moai odwrócona jest od oceanu, patrząc w stronę wiosek, jakby miały czuwać nad ludźmi i ich chronić. Jednak 7 posągów skierowanych jest w stronę oceanu. Być może jako symbole przodków i ich wodzów te Moai wypatrywały zagrożeń ze strony żeglujących obcych.
Wspomniana już teoria nawozowa. Być może posągi były rozmieszczone po całej wyspie, aby zwiększyć żyzność. To mogłoby wyjaśnić ich liczbę. Im gorsze były niedobory żywności, tym bardziej wyspiarze liczyli na pomoc ze strony idoli. Ale są też bardziej egzotyczne teorie. Najpopularniejsza z nich głosi, że Moai to markery nawigacyjne dla UFO. Podobno kosmici wyrzeźbili je, aby zaznaczyć miejsca lądowania lub wskazać drogę do podziemnych baz. Zwolennicy tej teorii mają prosty argument. Stworzenie tak masywnych posągów było po prostu zbyt trudne dla prymitywnych plemion. Jak ludzie bez kół czy metalowych narzędzi mogli stworzyć 900 gigantów? Kosmici z drugiej strony mogli je po prostu wyciąć laserami. Idea, że Moai były pochodzenia pozaziemskiego, stała się popularna w latach 60. XX wieku dzięki szwajcarskiemu pisarzowi Erichowi von Dänikenowi. W swojej książce Rydwany Bogów twierdził, że posągi zostały wykonane przez kosmitów, których starożytni ludzie wzięli za bogów. Później entuzjaści UFO podchwycili tę teorię. Zwolennicy tej idei twierdzą, że znajdują ukryte kody w sposobie rozmieszczenia Moai. Niektóre grupy posągów tworzą trójkątne skupiska i inne kształty geometryczne, które rzekomo odpowiadają mapom gwiazd, takim jak konstelacja Oriona. Niektóre platformy, czyli postumenty, pokrywają się z punktem, w którym wschodzi ta konstelacja. Nawiasem mówiąc, kluczowy punkt nawigacyjny dla Polinezyjczyków. Ślady technologii pozaziemskiej są również widoczne w petroglifach, które rzekomo przedstawiają astronautów. Na plecach niektórych Moai znajdują się rzeźby przypominające ludzi w skafandrach kosmicznych. Uczeni akademiccy uważają, że są to stylizowane wizerunki duchów Aku Aku. Czerwone cylindry na szczycie posągów są postrzegane jako hełmy lub anteny, a w tablicach rongorongo zniszczonych przez misjonarzy niektórzy widzą instrukcje obsługi obcej technologii. Entuzjaści UFO łączą Moai z innymi miejscami megalitycznymi, czyniąc je częścią jednolitej teorii sieci. Sugerują, że Wyspa Wielkanocna jest kluczowym punktem w systemie ziemskich linii energetycznych łączących Stonehenge, piramidy w Gizie i Machu Picchu. Krążą nawet plotki o tunelach pod Rano Raraku prowadzących do tajnych bunkrów kosmitów. Geolodzy mówią, że są to jaskinie wulkaniczne. Ale kto wie, może kosmici ukryli swój sprzęt zbyt głęboko, by go znaleźć. W końcu, jak napisał Thor Heyerdahl, tutaj czas się zatrzymał, pozostawiając nas z pytaniami bez odpowiedzi. Tak czy inaczej, Wyspa Wielkanocna jest naprawdę niezwykła. Z każdej perspektywy. I wcale nie musi być bazą dla latających spodków, żeby była niesamowita. W końcu historia tego, jak zwykli Polinezyjczycy zmienili dziesiątki ton tufu wulkanicznego w wielowiekową zagadkę, jest równie niesamowita. Kto wie, może zrobili to dla zabawy, żeby przyszłe pokolenia miały nad czym się głowić.